Witam wszystkich na kanale matspot w odcinku o mnożeniu jednomianu przez sumę algebraiczną i jest to część pierwsza tego tematu. Przykłady z mnożenia jednomianu przez sumę algebraiczną będą na początku wyglądać tak. Jednomian to jest to z przodu, no a suma algebraiczna no to będzie w nawiasie. I gdzie jest to mnożenie? To mnożenie jest niewidoczne i ono jest między liczbą a nawiasem. Jak jest liczba, a potem nawias, to znaczy, że tutaj jest mnożenie. Ja tutaj jeszcze za pierwszym razem napiszę. Najpierw jeszcze jednak przypomnimy, jak to jest ze znakami, bo to też jest ważne. Jeżeli mnoży się dwie liczby o tych samych znakach, czyli dwie liczby dodatnie albo dwie liczby ujemne, to zawsze wtedy dostanie się wynik dodatni. A jeśli mnożymy jedną liczbę dodatnią, a jedną ujemną, nieważne w jakiej kolejności, jeśli te liczby mają różne znaki, to wynik z mnożenia będzie liczbą ujemną. O tym tutaj musimy pamiętać w naszych przykładach. Pierwszy przykład, tą dwójkę sprzed nawiasu musimy pomnożyć razy wszystko, co jest w nawiasie, a w nawiasie są dwie rzeczy. W nawiasie jest x i ten x jest dodatni. W nawiasie jest też piątka, która też jest dodatnia. Przy piątce znak widać, przy x ten plus jest taki mały, niewidoczny. Liczba 2 z przodu też jest liczbą dodatnią. Tutaj na razie mamy same plusy, o te znaki aż tak bardzo się nie będziemy musieli martwić, tu zawsze wyjdzie na plusie. No i pierwsze działanie, które musimy zrobić, to jest działanie według takiej strzałki. 2 razy x musimy pomnożyć. Ja to będę tutaj pod każdym przykładem rozpisywał, ale tego tak normalnie to się nie rozpisuje. Jak już się umie, to się tego nie rozpisuje. Pierwsze mnożenie 2 razy x to jest po prostu 2x. Czyli według tej pierwszej strzałki, jeżeli mnożę 2 razy x, to mi wychodzi 2x i te 2x jest dodatnie, bo mnożyłem dodatnie coś razy dodatnie coś. Drugie mnożenie to ja muszę jeszcze tą dwójkę pomnożyć razy 5. A takie mnożenie 2 razy 5 to mi daje wynik 10. Czyli tutaj wpisuję dziesiątkę i ta dziesiątka jest dodatnia, bo mnożyłem dodatnią dwójkę razy dodatnią piątkę. No i to już jest wynik z naszego pierwszego przykładu. Przykład B wygląda tak. Jest tutaj trochę minusów, więc tutaj bardziej uważamy. Czwórka widać, że ma minusa, jest ujemna. X jest dodatni, tu był ten mały niewidoczny plusik. No i dwójka jest ujemna, dlatego że tutaj ma minusa. Pierwsze mnożenie to będzie 4 razy x. 4 razy x to jest 4x, tylko że tutaj trzeba uważać na znak. Mnożę ujemną czwórkę razy dodatniego x, więc wynik mi wyjdzie na pewno ujemny i dopiero teraz wpisuję te 4x. Dalej, drugie mnożenie to będzie ta czwórka razy ta dwójka. Jeśli chodzi o mnożenie, to sprawa prosta, wychodzi 8, ale ta ósemka jaki ma znak? Czwórka jest ujemna, dwójka jest ujemna, więc ujemne razy ujemne to mi daje wynik dodatni. Czyli tutaj mam dodatnie 8. Koniec przykładu B.
W przykładzie C jakoś to groźniej wygląda, ale zasada jest ta sama. Liczbę 3 musimy pomnożyć najpierw razy 2x. 3 pomnożone razy 2x to jest 6x. Wszystkie te wyrazy były dodatnie, więc te 6x na pewno jest dodatnie, nie było żadnych minusów. Drugie mnożenie to 3 razy 7, czyli 21. I to 21 też jest dodatnie, dlatego że trójka dodatnia była i siódemka była dodatnia. W przykładzie D siódemka jest ujemna, x jest ujemny, a dwójka jest dodatnia. Pierwsze mnożenie to jest 7 razy x, to jest 7x i tutaj było mnożone ujemne razy ujemne, więc wynik z tego jest dodatni. Dodatnie 7x, a drugie mnożenie to jest 7 razy 2, czyli to dostajemy z tego wynik 14, ze znakiem jakim? Siódemka ujemna, dwójka dodatnia, więc wynik z takiego mnożenia ujemne razy dodatnie to jest wynik ujemny. Tutaj będziemy mieć minus 14. Przykład E. Tutaj jednomian nie jest już liczbą, ale jest literą. Zasada oczywiście się nie zmienia. Tutaj cały czas mamy mnożenie. Nasze pierwsze mnożenie to będzie x razy x, no to to będzie x do kwadratu. I tu były same plusy, tak? Tu nigdzie nie mieliśmy minusa, więc tu będziemy mieć dodatnie x kwadrat z pierwszego mnożenia. Drugie mnożenie to jest x razy 3, to wychodzi z tego 3x i te 3x też będzie dodatnie. O, tutaj mieliśmy same plusy. Przykład F. To naszym pierwszym mnożeniem będzie 2x pomnożyć razy x. Tutaj to działa tak, ta dwójka się nie ma z czym pomnożyć, dwójkę tylko przepiszemy, pomnoży się ten x z tym x-em, z tego dostaniemy x do kwadratu, przy czym to było dodatnie i to było dodatnie, więc ten wynik z mnożenia też będzie dodatni. Drugie mnożenie to jest 2x pomnożone razy 3. Teraz dwójka z trójką się mnożą, z tego jest 6, a x się nie ma z czym pomnożyć, x przepisujemy, czyli mamy 6x, ale 2x było dodatnie, trójka jest ujemna, dodatnie razy ujemne daje nam wynik ujemny, czyli to będzie ujemne 6x i koniec przykładu. W przykładzie G pierwszym mnożeniem to będzie 3x razy x. Z tego mnożenia wychodzi nam 3x do kwadratu, tylko uważamy, 3x jest ujemne, x jest dodatni, więc jak się pomnoży ujemne razy dodatnie, to dostajemy wynik ujemny i dopiero teraz wpisujemy to 3x do kwadratu. Drugie działanie do zrobienia to jest pomnożenie 3x razy 4. Z tego wyjdzie 3 razy 4 to jest 12 xów, bo ten x już się z niczym nie pomnoży. No i teraz uwaga na znaki, 3x było ujemne, a czwórka była też ujemna. Więc tutaj mnożymy ujemne razy ujemne, to z tego dostajemy wynik dodatni, czyli będzie dodatnie 12x. I ostatni przykład H.
Tutaj pierwszym działaniem, które musimy wykonać, to jest pomnożenie 4x razy 3x. I tutaj mnoży się czwórka z trójką, z tego jest 12. I mnoży się też x z x, z tego jest x do kwadratu. I tutaj sobie zaraz wpiszemy, tylko jeszcze przypilnujemy znaków. 4x jest ujemne, 3x jest dodatnie, więc z takiego mnożenia to my dostajemy wynik ujemny. Ujemne 12x kwadrat. Drugie mnożenie to jest 4x. Te 4x trzeba pomnożyć razy 5. No to tutaj się mnoży tylko czwórka i piątka, z tego jest 20, a x się przepisuje. Czy mamy 20x, a z jakim znakiem? 4x było ujemne, piątka jest dodatnia, więc mnożę ujemne razy dodatnie, no to z tego wynik jest ujemny. Ujemne 20x. Ja już dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki na kanale matspot.